Siemano, tutaj Daniel Max i chciałbym was zaprosić do praktycznie mojej pierwszej serii. Bez modów, bez niczego, po prostu gra na luzie, no. To tworzymy. <laughs> Tu ponowimy. LOL. Mi się przyciski mylą. YouTube. Cześć. O. Don. Cliffnet Words. Loading, building terrarium. Ja też nagrywam z Nowirestem, więc będę starał się nagrywać też multiplayery. Będę polecał wiele serwerów, będę omawiał mody itd. Tak. Będę rozkręcał powoli swoje konto. Może jedną ze sławnych osób zaproszę. Może się zgodzi. Fajnie by było. Przepraszam. Co się dzieje? Co jest? Game mode. I właśnie w takich wypadkach trzeba game mode 1. Game mode 1. Ja nie mogę. To jest taki odcinek pierwszy, że początki, nie? Obejrzymy troszkę świata. Nic więcej nie porobimy. Chodzimy po świecie. Nic ciekawego. Będę starał się nagrywać po 20 minut, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało. Co jeszcze bym powiedzieć? Jak mówiłem, będę nagrywał różne serie, multiplayer. Jeszcze będę nagrywał z wielu różnych gier. Między innymi Team Fortress. Gamemu. Trollface.
Trollface. No spróbuję naprawić to. No, to jest taka zapowiedź jakby. Spróbuję to naprawić. Na osobności. Dobra. No to będziemy grali na 1.4.2. Tutaj chciałbym polecić jeden z serwerów, podam wam później. Teraz nie działa, bo mi się roztegował, bo mam mały sygnał u niego. Podam IP jego w opisie. Będziecie mogli na niego wejść. Bardzo fajny. Tutaj mam też mój serwer, pokażę wam. Będę nagrywał na nim. Co to było? Z Nowirestem nagrywam na nim. W tej chwili na razie nie, bo on gdzieś poszedł, on ma ZW, bo brat gra, więc taki świat, malutki domek. Będę tutaj nagrywał od 6. odcinka. No i to wszystko, no. No, do pierwszego odcinka. I proszę was, bardzo proszę. Kto pierwszy napisze komentarz pod tym filmem, <clears throat> dostanie się na mój serwer i będzie gościem specjalnym w jednym z odcinków. Ale pierwsza osoba, która wyśle pierwszy komentarz pod tym filmem. Więc zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. I dziękuję, cześć, siema.